Ten sprytny facet podchodzi do barmana i tak mu rzecze.
Słuchaj pan, mam delapa na taką propozycję.
Jaką propozycję?
Mogę postawić 300 dolarów, że z tego oto miejsca naleję do tamtego kufla, nie roniąc ani kropli.
Barman patrzy na wskazane naczynie, a potem na gościa zza baru. Odległość oblicza na jakieś 3 metry.
To kurde niemożliwe.
Stwierdza w myślach. Po chwili odpowiada tamtemu.
Okej, zakład stoi.
Facet więc odsuwa się od baru, rozpina rozporek i zaczyna sikać. Leje na półki z alkoholem, na stoły, krzesła, ściany, na bar i wreszcie na samego barmana. Szcza dosłownie na wszystko, tylko nie do tego wskazanego kufla. Wreszcie kończy. Patrzy na mokrego od moczu barmana, ten na niego. Ociera rękawem twarz, a po chwili zaczyna rechotać.
Wygląda na to, że wisisz mi 300 dolarów.
Facet kręci głową i też się wesoło uśmiecha.
Widzisz tych pięciu przy stole bilardowym?
Mówi, wskazując palcem.
Z każdym z nich założyłem się o 500 dolarów, że podejdę do baru, odleję się na blat i obsikam wszystko dookoła, łącznie z barmanem. A ten, nie dość, że się nie wkurzy, to jeszcze będzie się z tego śmiał.
Subskrybuj po więcej śmiesznych treści.